Pozycja dzień dobry. Ustaw stopy równolegle, następnie lewa noga wychodzi w przód, tak żeby pięta była na wysokości palców, a nogi były ustawione na szerokość bioder. Weź wdech z wydechem, zegnij się w biodrach, lewa noga prosta, palce u stopy zadarte, zgięcie w prawej nodze, długi kręgosłup. Wdech i z wydechem. Zejście w dół, zgięcie w biodrach, długi kręgosłup. I wdech góra. I wdech trzy. Wdech i wdech cztery. Wdech i wdech pięć, długi kręgosłup. Wdech i wdech sześć. Wdech i wdech siedem. Wdech i wdech osiem. Wdech i wdech dziewięć. Wdech i wydech dziesięć. Przejdź na drugą stronę. Teraz prawa noga jest z przodu. Stopy ustawione na szerokość bioder. Zegnij się w biodrach. Prawa noga prosta, palce zadarte, lewa noga ugięta, długi kręgosłup. Weź wdech i z wydechem. Powtórzenie drugie. Wdech i wydech, powtórzenie trzecie. Wdech i wydech cztery. Wdech i wydech pięć. Wdech i wydech sześć. Wdech i wdech siedem. Wdech i wdech osiem. Wdech i wdech dziewięć. I wdech i wydech dziesięć. Stopy ustawione na szerokość bioder, prawa noga idzie w przód, staje na krzesło. Mocno schodzimy kolanem lewej nogi tylnej do podłogi. Teraz lewa dłoń idzie za kolano, a prawa ręka wolna idzie do tyłu. Wzrok podąża za ręką. Weź wdech i z wydechem wykonaj powtórzenie drugie. Teraz lewa noga przychodzi w przód, prawa ręka idzie za kolano, lewa ręka sięga do tyłu. Wdech i wydech. Dwa na prawą stronę. Wdech i wydech. Dwa na lewą stronę. Wdech i wydech. Trzy na prawą i wdech i wydech. Trzy na lewą. Wdech i wydech. Cztery na prawą. Wdech i wydech. Cztery na lewą. Wdech i wydech. Pięć na prawą stronę. Wdech i wydech. Pięć na lewą stronę.
Pozycja dzień dobry. Lewa noga z przodu, na szerokość bioder. Z wydechem zegnij się w biodrach. Lewa noga prosta, palce zadarte, prawa noga ugięta, kręgosłup długi. Weź wdech, powróć do pozycji i z wydechem powtórzenie drugie. Wdech i wydech, powtórzenie trzecie. Wdech i wydech, powtórzenie czwarte. Wdech i wydech pięć. Wdech i wydech sześć. Wdech i wydech siedem. Wdech i wydech osiem. Wdech i wydech dziewięć. Wdech i wydech. Dziesiąte powtórzenie. Przejdź na drugą stronę. Teraz prawa noga z przodu, stopy ustawione na szerokość bioder. Weź wdech i z wydechem powtórzenie pierwsze. Wdech i wydech, powtórzenie drugie. Wdech i wydech trzecie. Czwarte. Piąte. Szóste. Siódme. Ósme. Dziewiąte i dziesiąte. Wykrok na krzesło z rotacją kręgosłupa. Stopy ustawione na szerokość bioder, prawa noga idzie do przodu na krzesło. Teraz lewym kolanem zejdź jak najniżej w kierunku podłogi. Lewa dłoń idzie za prawe kolano, prawa dłoń idzie do tyłu, wzrok podąża za ręką prawą. Weź wdech i z wydechem lewa noga w przód, prawa ręka idzie za kolano, a lewa sięga w tył. Wdech i wydech. Prawa strona, drugie powtórzenie. Wdech i wydech. Lewa strona, drugie powtórzenie. Wdech i wydech. Wydłuż kręgosłup. Trzecie powtórzenie. Wdech i wydech. Sięgnij za siebie, wzrok podąża za ręką. Trzecie powtórzenie. Wdech i wydech. Czwarte powtórzenie na prawą stronę. Wdech i wdech. Czwarte powtórzenie na lewą stronę. Wdech, wydech. Prawa strona, powtórzenie piąte. I wdech, i wdech, powtórzenie piąte na lewą stronę. Pozycja stojąca, przyciąganie gumy z krokiem w tył. Zaczep gumę na wysokości swojego barku o drabinkę gimnastyczną, drzwi bądź o rurę od kaloryferu. Następnie twoja lewa stopa wychodzi w przód, prawa trzyma gumę, nogi są ustawione na szerokość bioder. Teraz bierz wdech i z wydechem przyciągasz gumę do siebie. Lewa noga idzie w tył, a lewa ręka sięga do przodu. Bierzesz wdech i z wydechem ponawiasz powtórzenie drugie. Wdech i wydech trzy, wdech i wdech cztery, wdech i wdech pięć, wdech i wdech sześć, wdech i wdech siedem, wdech i wdech osiem, wdech i wdech dziewięć, wdech i wydech dziesięć.
Przytrzymaj przez pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przejdź teraz sobie na drugą stronę. Guma idzie do lewej dłoni, noga prawa teraz z przodu. Stopy ustawione na szerokość bioder. Weź wdech i z wydechem przyciągnij gumę. Prawa noga w tył, prawa ręka w przód. Wdech i wydech. Powtórzenie drugie. Wdech i wydech trzy. Wdech i wdech cztery. Wdech i wdech pięć. Wdech i wydech sześć. Wdech i wdech siedem. Wdech i wdech osiem. Wdech i wdech dziewięć. Wdech i wydech dziesięć. Przytrzymaj przez pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pozycja stojąca, pchanie gumy z krokiem w przód. Złącz oba końce gumy, złap lewą ręką, ustaw się tyłem do gumy. Stopy są ustawione równolegle na szerokość bioder, prawa ręka w przód, weź wdech i z wydechem. Prawa noga i lewa ręka przechodzi do przodu. Wdech i wydech. Dwa. Wdech, powrót i wydech trzy. Wdech, powrót i wydech cztery. Wdech i wydech pięć. Wdech i wdech sześć. Wdech i wdech siedem. Wdech i wydech osiem. Wdech i wydech dziewięć. I wdech i wdech dziesięć. Przytrzymaj przez pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przejdź sobie na drugą stronę, przyłap gumę do prawej ręki. Ustaw się tyłem. Stopy ustawione na szerokość bioder równolegle. Lewa ręka z przodu, weź wdech i z wydechem zrób krok. Prawa ręka przód i lewa stopa. Wdech i wdech dwa. Wdech i wdech trzy. Wdech i wdech cztery. Wdech i wdech pięć. Wdech i wdech sześć. Wdech i wdech siedem. Wdech i wdech osiem. Wdech i wdech dziewięć. I wdech i wdech dziesięć. Przytrzymaj przez pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pozycja stojąca, przyciąganie gumy z krokiem w tył. W prawej ręce mamy gumę, lewa stopa idzie do przodu, stopy są ustawione na szerokość bioder. Bierzemy wdech i z wydechem przyciągamy gumę do siebie i dajemy krok lewą nogą do tyłu, a lewa ręka idzie do przodu. Bierzemy wdech i z wydechem drugie powtórzenie, wdech i wdech trzecie powtórzenie, wdech i wdech czwarte, wdech i wdech piąte, wdech i wdech szóste, wdech i wdech siódme, wdech i wdech ósme, wdech i wdech dziewiąte, wdech i wdech dziesiąte. Przytrzymaj przez pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i przejdź sobie na drugą stronę. Teraz guma oporowa do lewej ręki, prawa noga do przodu. Stopy są ustawione równolegle na szerokość bioder. Weź wdech i z wydechem lewa ręka przyciąga, prawa noga idzie do tyłu, prawa ręka z przodu i wdech i wdech, powtórzenie drugie.
Wdech i wdech, powtórzenie trzecie. Wdech i wdech cztery. Wdech i wdech pięć. Wdech i wdech sześć. Wdech i wdech siedem. Wdech i wdech osiem. Wdech i wdech dziewięć. Wdech i wdech dziesięć. Przytrzymaj przez pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pozycja stojąca, pchanie gumy z krokiem w przód. Tyłem do gumy, guma w lewej ręce. Prawa ręka do przodu, bierz wdech i z wydechem. Lewa ręka idzie do przodu i prawa noga idzie w przód. Wdech, powracasz do pozycji z wydechem, powtórzenie drugie. Wdech i wydech trzy. Wdech i wdech cztery. Wdech i wdech pięć. Wdech i wdech sześć. Wdech i wdech siedem. Wdech i wdech osiem. Wdech i wdech dziewięć. I wdech i wdech dziesięć. Przytrzymaj przez pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmień stronę. Przełap teraz gumę do prawej ręki. Stopy ustawione na szerokość bioder równolegle do siebie. Lewa ręka do przodu, weź wdech i z wydechem zrób krok w przód. Prawa ręka do przodu i lewa stopa. Weź wdech i z wydechem. Drugie powtórzenie. Wdech i wdech. Trzecie powtórzenie. Wdech i wdech. Czwarte powtórzenie. Wdech i wdech. Piąte powtórzenie. Wdech i wdech. Sześć. Wdech i wdech. Siedem. Wdech i wdech. Osiem. Wdech i wdech. Dziewięć. I wdech i wdech dziesięć. Przytrzymaj przez pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wykrok z wiosłowaniem. Nogi ustawione na szerokość bioder, lewa noga z przodu. Teraz twoje lewe kolano wychodzi lekko przed kostkę. Wydłużasz swój kręgosłup, czyli odwijasz miednicę, tak żeby pośladki odwinęły się w kierunku sufitu i wydłużaj się przez szczyt kręgosłupa. Przełap gumę do prawej ręki, weź wdech i z wydechem przyciągnij gumę i pchnij rękę lewą do podłogi. I teraz weź wdech i z wydechem powtórzenie drugie, wdech i wdech trzecie, wdech i wdech czwarte, wdech i wdech piąte, wdech i wdech szóste, wdech i wdech siódme, wdech i wdech ósme powtórzenie, dziewiąte i dziesiąte przytrzymaj przez pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przejdź na drugą stronę, teraz prawa noga z przodu, kolano lekko wychodzi przed kostkę, przyłapujesz gumę do lewej dłoni, wydłuż kręgosłup, weź wdech i z wydechem przyciągnij gumę i prawą ręką sięgnij do podłogi. Wdech i wdech dwa, wdech i wdech trzy, wdech i wdech cztery, wdech i wdech pięć, wdech i wdech sześć, wdech i wdech siedem, wdech i wdech osiem, wdech i wdech dziewięć, wdech i wdech dziesięć, przytrzymaj przez pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przysiad bułgarski. Z pozycji siedzącej prostujesz sobie prawą nogę. Następnie zginasz nogę w kolanie, tak żeby stopa miała kontakt z podłogą. Przejdź do pozycji teraz stojącej. Lewą nogę połóż na krzesło. Zwróć uwagę, żeby cały czas ciężar był na prawej nodze, czyli na nodze podporowej, która jest na podłodze. Kij masz w lewej ręce, bierzesz wdech, robisz pauzę, czyli zatrzymujesz powietrze, aktywujesz brzuch, schodzisz w dół i teraz z wydechem przechodzisz do góry. Następnie bierzesz wdech, pauza, schodzisz w dół i z wydechem do góry dwa. Wdech, pauza, wydech trzy. Wdech, pauza, wydech cztery. Wdech, pauza, wydech pięć. Wdech, pauza, wydech sześć. Wdech, pauza, wydech siedem. Wdech, pauza, wydech osiem. Teraz przejdź sobie na drugą stronę. Odłóż sobie lewą stopę na wysokości prawej. Przełóż kij sobie do prawej ręki i następnie daj sobie prawą nogę na krzesło. Teraz weź wdech, zatrzymaj powietrze, zaktywuj brzuch, zejdź w dół i z wydechem wejdź do góry. Weź wdech, pauza i wydech dwa. Wdech, pauza, wydech trzy. Wdech, pauza, wydech cztery. Wdech, pauza, wydech pięć. Wdech, pauza, wydech sześć. Wdech, pauza, wydech siedem. Wdech, pauza, wydech osiem. Wykrok w przód, wiosłowanie. Lewa noga z przodu, kolano lekko przed kostką, stopy ustawione na szerokość bioder. Następnie przełap gumę do prawej ręki, wydłuż kręgosłup, weź wdech i z wydechem przyciągnij gumę i sięgnij ręką lewą do podłogi. Weź wdech i z wydechem powtórzenie drugie, wdech i wydech trzecie, wdech i wdech czwarte, wdech i wydech piąte, wdech i wdech szóste, wdech i wdech siódme, wdech i wdech ósme, wdech i wdech dziewiąte, wdech i wdech dziesiąte. Przytrzymaj przez pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przejdź na drugą stronę. Teraz prawa noga z przodu, stopy ustawione na szerokość bioder, kolano lekko przed kostką. Bierzesz wdech i z wydechem przyciągasz gumę. Raz, wdech i wdech dwa, wdech i wdech trzy, wdech i wdech cztery, wdech i wdech pięć, wdech i wdech sześć, wdech i wdech siedem, wdech i wdech osiem, wdech i wdech dziewięć, wdech i wdech dziesięć. Przytrzymaj przez pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przysiad bułgarski. Z pozycji siedzącej wyprostuj prawą nogę, następnie zegnij ją w kolanie, tak żeby stopa miała kontakt z podłogą. Przejdź do pozycji stojącej, następnie lewa noga idzie na krzesło, ciężar zostaje na prawej nodze podporowej. Weź wdech, zatrzymaj powietrze, zaktywuj brzuch, zejdź w dół i z wydechem przejdź do góry. Weź wdech, pauza i wydech, powtórzenie drugie. Wdech, pauza, wydech, trzy. Wdech, pauza, wydech, cztery. Wdech, pauza, wydech, pięć. Wdech, pauza, wydech, sześć. Wdech, Pauza, wydech, siedem, wdech, pauza, wydech, osiem. Teraz zmień sobie nogi, czyli stopa ustawia się na tej samej wysokości co prawa. Przełóż sobie kij do prawej ręki, następnie prawa noga na krzesło. Weź wdech, zatrzymaj powietrze, zaktywuj brzuch, zejdź w dół i z wydechem wejdź do góry. Wdech, pauza, wydech, dwa. Wdech, pauza, wydech, trzy. Wdech, pauza, wydech, cztery. Wdech, pauza, wydech, pięć. Wdech, pauza, wydech, sześć. Wdech, pauza, wydech, siedem. Wdech, pauza, wydech, osiem.